Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest. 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 O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc.
Szczęść Boże, witajcie drogie dzieci. Minęła nam 19:30, a więc zaczynamy naszą wspólną modlitwę. Po całym dniu chcemy chwytać za różańce i przychodzić do Pana Jezusa. A dzisiaj, jak może ktoś już zauważył na miniaturce, na tym, co się wyświetla na początku, zanim pojawię się ja, jest powiedziane o tym, jakie dzisiaj jest święto, jaką mamy dzisiaj wspomnienie. Jest to szczególny dzień, dlatego że łączą nam się dwie rzeczy. Pierwsza sprawa dotyczy Maryi, matki Pana Jezusa. Jak zaczęła nam się piosenka, jest ona Matką Bożą. I dzisiaj, 25 marca, mamy wspomnienie o tym, że było zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Co to znaczy? To jest właśnie ta historia, ta scena z Pisma Świętego, kiedy anioł przyszedł do Maryi i powiedział jej, że będzie matką Syna Bożego. No, to musiało być dla niej wow, nie? Tak jak mamy dzisiaj w Ewangelii, ona była najpierw zszokowana, nie wiedziała jak, co się stanie, jak to ma przyjść, ale uwierzyła, zaufała i została mamą Jezusa i później była przy nim zawsze do samego końca. I to jest piękna sprawa i łączy nam się to wspomnienie z Dniem Życia Poczętego, czyli w tym dniu wspominamy wszystkie mamy, które są w ciąży, wszystkie właśnie te dzieci, które się urodziły, ale też wszystkie te dzieci, których niektórzy może nie chcą. Czyli to jest taki szczególny czas, co po prostu szczególny dzień, w którym modlimy się za wszystkie dzieci, za te, które mają się narodzić, te, które się jeszcze nie narodziły i te, które się już narodziły. Dlatego niech to będzie nasza taka pierwsza, główna intencja. Pomyślcie teraz też o wszystkich intencjach, z którymi wy przychodzicie, które macie w serduszku. I zaczniemy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
<clears throat> Matko Boża, zawierzamy Ci wszystkie rodziny, wszystkie mamy, wszystkich rodziców, którzy stoją przed wyborem, przed przyjęciem dziecka. Zawierzamy Ci te wszystkie dzieci nienarodzone, te, które mają się narodzić. Ty, Panie, wiesz, jaki jest ich los. Chcemy Ci je oddawać, chcemy się też modlić za wszystkie dzieci, które się już narodziły, by przez życie, przez przyjęcie przez rodziców mogły chwalić Ciebie, uwielbiać w tym świecie. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Poprośmy też naszych aniołów stróżów, by czuwali nad nami, by każdy, kto ma swojego anioła, każdy z nas ma, by teraz go poprosił, by był przy nas, przy nim tego wieczoru, tej nocy i w jutrzejszym dniu. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Dobry Boże, chcemy Ci teraz też przeprosić za wszystkie nasze słabości tego dnia, za wszystko, co może było obrazą, co mogło zasmucić Twoje serce, co nie było takie, jak powinno, w czym zabrakło miłości. Przebacz nam, dobry Tato, nam, dzieciom, które grzeszymy. Żałujemy i chcemy się poprawiać. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. I poprośmy też Ducha Świętego, by nas wspomagał w tych decyzjach naszego całego życia. W każdej sytuacji, w każdym pomyśle, w każdej okazji do zrobienia czegoś dobrego. Duchu Święty, i właśnie chcemy Cię do tego zaprosić, byś oświecał nasze głowy, by to tam pojawiały się super dobre pomysły, które będą przepełnione miłością i dobrocią. Prosimy Cię, Duchu Święty, byś otwierał nasze oczy i uszy, byśmy chcieli słyszeć i widzieć sytuacje, w których możemy zrobić coś dobrego, w których możemy innym okazać swoją miłość, tą miłość, którą dostajemy od naszego Taty z nieba. Duchu Święty, prosimy Cię, byś wypełniał nasze usta, by właśnie przez nasze usta wypływały dobre słowa, byś to Ty je wypowiadał, byś to Ty nas wspomagał, pomagał nam się odpowiednio wysławiać. Duchu Święty, najbardziej zapraszamy Cię do naszych serc, by to tam była studnia Bożej miłości, którą najpierw napełnimy, z której my będziemy mogli zabrać, ale którą też będziemy mogli się podzielić z innymi.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ten wieczór, ta noc, jutrzejszy i każdy kolejny dzień był dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Zakończmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać Wam, drogie dzieci i wszyscy, którzy jesteście na naszej wspólnej modlitwie, za to, że jesteście. Ja się bardzo cieszę, Pan Jezus też się bardzo cieszy, Maryja też się cieszy, że jesteście. Dobrze jest pamiętać o tym, żeby po całym dniu przyjść i podziękować za to, co dostaliśmy, przeprosić za to, co trzeba i poprosić, by Pan Jezus i Duch Święty dalej nas oświecali w dążeniu. Właśnie wspólnie to zrobiliśmy, więc można gdzieś tam powoli iść spać. Można iść spać. Pamiętajmy też o tej modlitwie za dzieci, które jeszcze się nie narodziły. To jest ważne. Dzisiaj ten dzień jest takim szczególnym dniem, w którym właśnie też zaczynamy się modlić za takie dzieci dodatkowo. I taka przyszła mi myśl w trakcie modlitwy, bo często odmawiamy modlitwę Zdrowaś Maryjo. Ale jestem ciekawa, czy zauważyliście, że w samym środku tej modlitwy, bo pewnie się zastanawialiście, albo ja tak miałam, że czemu odmawiamy tyle razy Zdrowaś Maryjo? 10 razy Zdrowaś Maryjo i to razy 5. Dużo, nie? Ale zauważcie, że w samym środku tej modlitwy jest wypowiadane imię Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Błogosławiony jest owoc żywota Twojego, co nam też pięknie komponuje się z dzisiejszym świętem. Więc następnym razem, jak jeszcze będziecie się modlić, mam nadzieję, że będzie to jutro albo może i wcześniej w ciągu dnia, zauważcie to, że w samym centrum tej modlitwy też jest Jezus, że Maryja bierze reflektory z siebie i znowu daje swoje dziecię do samego środka, centrum. No nic, ja Wam życzę jeszcze dzisiaj dobrego wieczoru, wyśpijcie się i do zobaczenia jutro o 19:30, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.
Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie.
Bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie, bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest.
O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy.